Nie najlepiej rozpoczął się sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia dla częstochowskiej Skry. Częstochowianie przegrali drugie spotkanie w sezonie, tym razem jeden do trzech ulegając Garbarni Kraków. Trener Paweł Ściebura po meczu nie mógł być w dobrym humorze.
Jakbyśmy nie wpakowali się w tarapaty na samym początku sezonu, to chyba nie bylibyśmy sobą. Natomiast musimy znaleźć rozwiązanie, musimy wyciągnąć wnioski z tej porażki i, i pracować nad tym, aby w następnym meczu już tych błędów nie popełnić. Na pewno zgubiliśmy koncentrację, na pewno zgubiliśmy konsekwencje w tym, co chcieliśmy robić na boisku. No to są, to są, myślę, dwa takie kluczowe czynniki, które zadecydowały o tym, że dzisiaj przegraliśmy. Na pewno Garbarnia w tych sytuacjach podbramkowych była bardziej konkretna.
Słowa szkoleniowca potwierdza obrońca z Krzaków.
Na pewno jakieś odczuwamy jakieś demony przeszłości i trzeba jak najszybciej się pozbierać, bo za chwilkę się obudzimy przysłowiową rękę, z ręką w nocniku i, i będziemy później myśleć, co dalej. Natomiast no, no nie wiem, to odnośnie dzisiejszego meczu, no to mm, praktycznie mamy to, co chce, to, co chcemy, tak? W piątej minucie strzelamy bramkę, chcemy grać swoją piłkę i po jakichś głupich błędach tracimy bramki, no cóż mogę powiedzieć, no trzeba spojrzeć sobie prosto w oczy i złapać się za twarz i po prostu no, patrzeć się, no, zacząć walczyć po prostu, no. Tylko na chwilę obecną jest ciężko, bo, bo w sumie nie spodziewaliśmy się, że po dwóch kolejkach będziemy mieć zero e, punktów, pięć bramek straconych, jedną strzeloną, no fatalny początek sezonu.
Czy po dwóch porażkach można spodziewać się zmian w najbliższym meczu z rezerwami Lecha Poznań?
Zawsze każdy ma szansę naprawiać swoje błędy i jeden czy dwa mecze nie decydują o tym, czy ktoś po prostu wypada ze składu na dłuższy czas, czy tylko na chwilę. Natomiast no, jeżeli zespół nie, nie wygrywa, nie, nie przynosi efektów, czy nie, po prostu nie realizuje założeń taktycznych w danym składzie, no to takie zmiany prędzej czy później są konieczne i następują.
To dopiero początek długiego sezonu, ale dobrze by było, aby Skra zaczęła punktować już od trzeciej kolejki. Szansa na powetowanie ligowych niepowodzeń nastąpi jednak nieco szybciej. W środę siódmego sierpnia częstochowianie zagrają przy Loretańskiej z Ruchem Chorzów we wstępnej rundzie Pucharu Polski.